Funkcja f ma postać f od x równa się kreska ułamkowa 3x minus 2 przez 2x minus 1, gdzie x należy do zbioru liczb rzeczywistych i gdy x jest różny od 1 drugiej. Podpunkt A. Mamy znaleźć wzór funkcji odwrotnej f do potęgi minus pierwszej x. Podpunkt B. Mamy znaleźć i przedstawić funkcję f od x w formie a plus b przez 2x minus 1. I podpunkt C. Dla funkcji f od x mamy wyliczyć całkę nieoznaczoną. No to rozpoczynamy. Na początku zapiszmy sobie równanie funkcji f od x. Jeżeli zamienimy f od x w zapis y, no to otrzymamy zapis y równa się 3x minus 2 przez 2x minus 1. Wykonamy teraz takie dwa kroki. W pierwszym kroku będziemy wyliczać z tego równania, czemu jest równy x, i za chwilę będziemy odwracać i zamieniać miejscami x z y. No to zaczynamy. Przemnażamy obustronnie przez 2x minus 1 to równanie. Otrzymujemy zapis y razy w nawiasie 2x minus 1 równa się 3x minus 2. Jeżeli dokonamy przemnożenia, otrzymujemy zapis następujący. Następnie, gdy wyłączymy x przed nawias i podzielimy obustronnie przez zawartość nawiasu, otrzymujemy zapis x równa się y minus 2 przez 2y minus 3. I to jest koniec etapu pierwszego. Teraz w etapie drugim, tak jak mówiłem wcześniej, zamieniamy miejscami x z y i otrzymujemy ostateczny zapis y równa się x minus 2 przez 2x minus 3 i to równanie traktujemy jako funkcję odwrotną do funkcji f od x. W przypadku podpunktu b musimy przedstawić funkcję f od x inaczej niż tak, jak ona została podana na początku. A zatem równanie 3x minus 2 przez 2x minus 1 to jest oczywiście nasza pierwotna postać funkcji f od x i mamy ją zapisać w postaci a plus b przez 2x minus 1, czyli otrzymaliśmy takie równanie, które będziemy teraz przekształcać. Ponieważ widzimy tutaj kreskę ułamkową i mianownik 2x minus 1, przemnóżmy obustronnie, otrzymujemy zapis 3x minus 2 równa się a razy w nawiasie 2x minus 1, zamykamy nawias, plus b. No i teraz w kolejnym kroku powinniśmy po prawej stronie tego ostatniego równania przemnożyć a razy 2x, daje nam to zapis 2ax, no i a razy minus 1 daje nam minus a plus b. I teraz tak, powinniśmy teraz w tym równaniu spojrzeć w sposób następujący. Mamy równanie, w którym występuje znak równa się, to oznacza, że lewa strona równa jest prawej stronie. Po lewej stronie tego równania otrzymaliśmy zapis 3x minus 2, czyli widzimy, że przy x jest trójka. Natomiast czynnik liczbowy jest dokładnie równy minus 2. Aby równanie było równaniem, lewa strona musi być równa prawej stronie. No i teraz tak, jeżeli przyjrzymy się prawej stronie, widzimy taki element 2xa.
Aby ten element był równoważny elementowi 3x, ja pokazałem to taką kreską, no to pytanie, co musimy wstawić w miejsce a, aby element 2x razy to a był w sumie równy 3x, czy ostatecznie równy 3x. Oczywiście tą odpowiedzią jest element liczbowy 3 drugie, no bo 2 razy 3 drugie daje nam de facto 3. 3 i x, jeżeli przepiszemy, otrzymamy ostatecznie 3x. Jeżeli chodzi o wyliczenie współczynnika b, no to tak, wiemy już, że a jest równe 3 drugie, wobec tego minus 3 drugie plus ile, aby wyszedł nam wynik minus 2, który również pokazałem taką strzałką. Oczywiście odpowiedzią jest tutaj minus 1 druga, no bo 3 drugie i minus, który uwzględniamy na początku, czyli minus 3 drugie minus 1 druga daje nam wynik ostateczny minus 4 drugie, a minus 4 drugie to po prostu minus 2. A zatem odpowiedzią dla podpunktu B jest wstawienie w miejsce odpowiednio A i B ułamków 3 drugie i minus 1 druga. No i teraz przejdźmy do podpunktu C. Mamy rozwiązać całkę 3x minus 2 przez 2x minus 1. Oczywiście powinniśmy wykorzystać tą wiedzę z podpunktu wcześniejszego, mianowicie łatwiej nam będzie tą całkę wyliczyć, jeżeli zapiszemy ją, no właśnie, 3 drugie plus kreska ułamkowa w liczniku minus 1 druga przez 2x minus 1. Jeżeli teraz dokonamy rozbicia tego zapisu w nawiasie na dwie całki cząstkowe, no to otrzymamy całkę z 3 drugich dx plus całka minus 1 druga przez 2x minus 1 dx. Całka liczby 3 drugie to jest dokładnie ostatecznie 3 drugie x. Natomiast w przypadku drugiej całki, jak wyciągniemy sobie 1 drugą z minusem na początek, no to otrzymamy całkę z 1 przez 2x minus 1. Tutaj używając bardzo prostego podstawienia i wiedząc też, że całka z elementu 1 przez x daje nam logarytm naturalny z x, otrzymujemy ostatecznie minus 1 druga razy 1 druga logarytm naturalny moduł 2x minus 1, czyli ostatecznie minus 1 czwarta logarytm naturalny 2x minus 1, no i oczywiście na końcu plus stała c.